Ach, Jędrek stara się, ale te jego miny, pseudoprofesjonalne aktorstwo.
Hej, hej! Nie, nie.
Tak, bo gotuję krew!
Daj.
Gotuję krew!
Jędrek, pobrudziłeś rekwizyty filmowe.
Które?
Spodnie są zielone z trawy.
No już od 10 minut.
Jak wam się wspólnie pracuje?
Dostałaś rolę.
No. Jestem profesjonalistą, to...
Ja też.
To się nie wypowiem. Może pomilczę, przemilczę to.
Akcja.
Nie, nie, śmiejecie się.
Czy krew już się robi?
Tak. I teraz kręcimy scenę z krwią. Już ma odpowiednią konsystencję.
Wow.
Mam nadzieję, że Jędrek podoła, bo o siebie się nie martwię.
Się pracuje z Karoliną.
No, Karolina jest, no, trochę niekompetentna, no bo jest no, całkowitą amatorką, no także... Ale stara się, stara się. Całkiem zdolny naturszczyk, tak sądzę. Mhm. A ty kim tu jesteś, dziewczynko?
Ja? No przecież jestem wizażystką.
Wizażystką? Ach, nieważne. Nie chciałabyś zostać aktorką? Byłabyś, no, myślę, że lepsza niż to, co my tutaj teraz mamy.
Tak, prawdziwa czarownica myje nóż ziołami.